9 stycznia, trzecia niedziela po Narodzeniu Pańskim, to niedziela święta Chrztu Pańskiego. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem, wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem. On tak powiedział do wszystkich: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić będzie was Duchem Świętym i ogniem. Tajemnica Chrztu Świętego Jezusa. Jezus wchodzi w człowieczeństwo, pokazuje człowiekowi, że droga poznania, droga do Boga wiedzie przez sakrament Chrztu Świętego. To, co powiedział kiedyś Jan Paweł II o Wadowicach, że tu wszystko się zaczęło, my to możemy dzisiaj powiedzieć, że tu w sakramencie Chrztu Świętego, kiedy moi rodzice zanieśli mnie do kościoła, kiedy wyznali wiarę za mnie, kiedy podjęli decyzję przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego we mnie, w mojej osobie, zainicjowali to bycie dzieckiem Bożym. To moje później to podjęcie tej decyzji przez rodziców później rozwijało się przez moje życie w okresie całego mojego dojrzewania, kiedy przygotowywałem się do sakramentu Komunii Świętej, do bierzmowania, do pierwszej spowiedzi, później do kapłaństwa. To wszystko były dalej konsekwencje Chrztu Świętego. Ja w jakiś sposób za to musiałem w sobie rozwijać. Stawałem się coraz bardziej dojrzalszy, podejmowałem coraz ważniejsze decyzje duchowe. Oczywiście gdzieś tam też w tym wszystkim nadal rodzina, najbliżsi wspierali, czy to później już modlitwą, byciem przy tym, kiedy przyjmowałem sakrament Chrztu Świętego, kiedy przyjmowałem pierwszą komunię świętą, kiedy przystąpiłem po raz pierwszy do sakramentu pokutu, kiedy później przyjmowałem sakrament kapłaństwa, czy sakrament małżeństwa. Ci najbliżsi nam nieustannie towarzyszyli, ale to tak naprawdę podjęcie decyzji już później należało do mnie, do każdego z nas. I my musimy dalej w sobie pielęgnować tę tajemnicę Chrztu Świętego. Jan Chrzciciel mówi o Jezusie, że ten jest mocniejszy, silniejszy, który chrzcić będzie nas Duchem Świętym. My otrzymaliśmy właśnie w sakramencie Chrztu Świętego Ducha Świętego, który nas umacnia, który daje nam siłę, który daje nam moc, który daje nam wiarę po to, abyśmy rzeczywiście byli Jego synami, byli Jego dziećmi. Dalej w Ewangelii, kiedy czytamy, widzimy słowa, kiedy otwiera się niebo, zstępuje gołębica i słowa: Ty jesteś mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Moi drodzy, my wszyscy, ja, wy, każdy z nas jest umiłowanym dzieckiem Bożym.
Bóg zasiał ziarno dziecięctwa Bożego w nas w sakramencie Chrztu Świętego. Pielęgnujmy je, tak jak powiedziałem. Całe życie nasze jest taką pielęgnacją, doglądaniem tego ziarna Chrztu Świętego, aby ono wydawało owoce. Nie zawsze u wszystkich to rzeczywiście ten sakrament Chrztu Świętego wydaje owoce. Gdzieś tam już jest takim zwiędniętym kwiatem, kiedy nie uczestniczy w życiu sakramentalnym, kiedy nie uczestniczy w życiu Kościoła, kiedy gdzieś tam może odszedł od Kościoła, pogubił się w swoim życiu. My mamy towarzyszyć tym ludziom. To nie znaczy, że mamy ich gdzieś tam puścić, pozwolić, no, idźcie swoją drogą. Nie. My jesteśmy powołani do tego, żeby ich wspierać właśnie duchowo, tak jak nas wspierali ci, którzy, nasi rodzice, którzy pomagali nam dojrzewać do podjęcia naszych decyzji duchowych. Wspierajmy tych, którzy właśnie się też pogubili, którzy mają w sobie to ziarno, gdzieś tam przykryte, może chwastem, zasypane, ono nie może się przebić, nie może wykiełkować, żeby rzeczywiście wydało piękne owoce. Moi drodzy, na tę piękną niedzielę, niedzielę Chrztu Świętego, kiedy gdzieś tam myślami przypominamy sobie o swojej tajemnicy Chrztu Świętego, o tym, kiedy nas rodzice zanieśli. Ja zawsze gdzieś tam sobie myślałem, jak to wyglądało, jak ja do tego chrztu byłem zaniesiony. Czy muszę kiedyś spytać się mamy, czy rzeczywiście byłem grzeczny na Chrzcie Świętym, czy nie płakałem, jak to wyglądało, bo no to są takie rzeczy, których my nie wiemy. To jest jedyny sakrament, który odpowiedzialni są za przyjęcie tego sakramentu nasi rodzice, bo później już tam w jakiś sposób dojrzewamy. Moi drodzy, niech ten dzień będzie waszym świętem radości, świętem bycia w Kościele przy Jezusie. A ja wam na to z serca błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrej niedzieli. Do zobaczenia jutro.